Halo, halo, halo. Siemanko widzowie. Dobra. Dawno nie robiłem filmu żadnego, więc zrobimy sobie na ten kanał. Mój drugi kanał też za niedługo będzie startował, więc za niedługo też się za niego wreszcie wezmę. No i dobra. Zaczynamy od łódki, znaczy nie od normalnego, wyrzucane, później śnieżne, chociaż to jest to samo, ale no dobra, zrobię, żeby było. Łódka, drabinka, drabinkę już sobie przyszykowałem tam, żeby zrobić. Zobaczymy, jak tam po czasie działa. Niestety mnie denerwuje jedna rzecz, no. Ten skin. To jest skin, która mi zamontowała i dalej chyba montuje osoba. No, dobra, zaczynamy. Bez gadania. Serio? Czego się to tam dalej jest? Dajcie chwilkę. Aha, bo to tak wysoko zrobiłem. Dobra, rozumiem. To dobra, zabijemy się tylko. Szybkie zabijanie. Ja sobie nie będę go montował, no bo za bardzo nie mam w czym. To po pierwsze. A po drugie... Suba dajcie. Dobra. Ej, ale początek. Już działa. Uuu, myślałem, że będzie z tym łatwiej. Dobra. No. Ale zrobię, żeby nie było, że farta mam. No. Prosta rzecz. Lecimy dalej. Teraz wyrzucane. Tylko żebym pamiętał, pod co to ustawiałem. Bo żebym to zmienił se. O, dobrze. W tą stronę zrobię.
Zobaczymy, czy jeszcze mam tego skilla. Teraz. Yeah, boy. No, waterkille to są dla mnie łatwa sprawa. Łatwiej, bo gorzej będzie... Oj. Niby to samo, a jednak coś trudne, coś innego. Ja jestem zaskoczony. Szczerze ci powiem, szczerze wam powiem. O, dobrze. No, zaraz zrobię jeszcze raz. To żaden problem. Chociaż, dobra już. Zaraz wezmę to i wyrzucane, żeby było totalnie konkretne. To będzie krótki materiał, no bo co? Po co mam się wziąć wielce jak... Ajajaj. Trochę za daleko wyrzuciłem, chociaż nie, to nie jest tego sprawa, że tak wyszło. Dobra, dam sobie spokój już z tym. Teraz będzie łódka. Z łódką to jest naj... Nie, w sumie nie. Zrobię teraz drabinkę. O, jest, postawiłem, ale... Aha, dobra, to było z shiftem chyba trzeba. Dobra, lecimy jeszcze raz. To chyba było w tą stronę. O. Nie, to było w którąś już postawiłem, dobra. No i dobra. Ale zrobię jeszcze raz. Spróbuję, zobaczymy jak będzie. Nie wiem, to jest takie nagrywanie, bądź nie wiem co nagrać, za bardzo nie mam na to opcji. Live chciałem zrobić dzisiaj. Skurczę. Myślałem, że jest lepiej. Nie tak. O nie. O, pokażę się tylko. O. Postawiłem, zrobiłem, jestem zadowolony. A że ktoś ma jakiś problem, to już niech se ma. Dobra. Teraz łódka. Oj, teraz będzie zabawa. Postawiłem, ale nie wsiadłem. A ja nienawidzę tego klacza. No robię sobie nową łódkę. Żeby było pełny klacz chcę zrobić, a nie takie tylko wsiadanie. Bo takie to jest amatorka. Więc jak już zrobię, to mocno. Enderman się aż złapał.
Dobra. Ale no spoko. Kurde, miałem zrobić sobie własnego skina, jakiś gościu mi ukradł konto. W dodatku mi ustawił innego skina niż chciałem, no bo ten skin jest słaby. Jest bardzo słaby. Aj, aj, aj. Wreszcie trzeba znowu zacząć od nowa. Kurde, jak ja nienawidzę tego klacza. Dobra, dam sobie spokój, po prostu dobuduję się jeszcze wyżej. Na samą odległość, więc jak chcecie, to sobie możecie teraz przeskrolować trochę. Bo zanim to zrobię, to trochę mi minie. Dobra, idę do Endermana. Zabijcie mnie! Zabijcie mnie! <laughs> Dobra. No, prawa, lewa. Ale no może znowu zacznę robić filmy takie. Może do speedrunu wrócę? Kto wie. Czy do speedrunów wrócę? Ja nawet nigdy nie robiłem tak samo speedrunów, tak można powiedzieć. A więc no co tu więcej mówić? No. To tam jest problem zrobić Wodera. Czasami wychodzi, czasami nie, ale no. Water skill to jest dla mnie coś prostego. Idź mi tu, dziadu. Bo powiem wam, że <laughs> planuję coś wykombinować, ale czy to będzie? Czy się postanowię i zrobię coś? Nie powiem konkretnie, co mnie interesuje zrobić, ale no, coś planuję zrobić i to nie będę ukrywał.
Dobra, ile już trwa ten film? 9 minut, 9 minut głupot. Fajnie. To takie jest nagrywanie. Uznam, że to nagram i tyle, jakby, że to wstawię i że to jest słabe. Trudno. Ale no dobra. Zrobię tak. Aj, nie, nie było źle. Powrót Bartroxa Tobiasza. <laughs> To są takie filmy, o, tak żeby wrzucić, jakby to nie jest nic specjalnego dla mnie, żeby nagrać taki film. Jak będziecie chcieli więcej takich filmików, takich może SinglePlayer, jakieś głupoty, no to dajcie znać w komentarzach, czy po prostu polubieniem filmika, a się zastanowię, znaczy ja lubię nagrywać czasami takie filmiki, jakby to jest spoko sprawa, ja lubię. Nie będę mówił, że nie. Ajajaj. Ale dobry klacz. <laughs> Nie, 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 zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie. Czekaj, bo to było. Dobre to było. Nie no. To jest takie wygłupy sobie, nagrywam i coś tam gadam, opowiadam, a więc no. Możecie się spodziewać, że może powrócę z starą moją nawykiem nagrywania. Ajajaj, dobra, już nie mam bloków i już się nie mogę pobawić. Dobra, zrobimy jeszcze. Dobra, niech zabij mnie. No zabij mnie. Dream tak nie potrafi. Dream tak nie potrafi. Dream jest słaby. <laughs> Czekajcie, wezmę, jeszcze się pobawimy. Oho. Mam ochotę się pobawić, a jeżeli komuś się to nie podoba, to już nie moja sprawa. No. Lecimy dalej. Mhm. Dobra.
A w ogóle chcieliście by, żebym może zrobił kiedyś speedruna? Znaczy kiedyś speedruna. Speedrun już był ode mnie. Niby mógłbym do tego powrócić i zacząć znowu się bawić. Ale czy mi się chce? <laughs> Ale wtedy też musiałbym się zastanowić może nad drugą częścią ekipy. Żeby znowu się pobawić coś w tym. I może zrobić ekipę, jakiś skład. Znaczy nie mówię, że to jest niemożliwe, no bo da radę zrobić. Ale no... To nie jest takie łatwe jednak. No. No i fajne spocenie. Ej, nie wiem, co dokładnie jeszcze mam nagrywać. Tych rapów się ja fajnie grywa i nie powiem, że nie. Jakby jest dla mnie petarda. Ludzie to chcą oglądać i oglądają. Co tu więcej mówić. Ale no, to nie jest... Też nie robi takich osiągów, jakich chciałbym robić. Patrząc na to, ile osób to ogląda, czy gra na rapach, no to powinno być lepiej, ale no nie wiem. Nie wiem, jakby jestem zadowolony, jak wbije jedna osoba, to jestem zadowolony, chociaż no to nie robi, nie, to nie satysfakcjonuje. Ale dream. <laughs> Nie no, Tobiasz. Polski Tobiasz jestem. <laughs> Mhm. <clears throat> Dobra, bo to było na takie... To jest 3 piksele. Ajajaj. A w ogóle nie wiem, dajcie rzeczywiście, polubcie live. Znaczy, z jakiego live'a, co ja gadam? Już żem się opił. Nie no. Serio? No, klik jakiś żem wpadł. No. Więc taka sprawa. A chcecie, żebym powtórzył, znowu zaczął robić speedruny, takie speedruny bez montowań, totalnie takie na śmieszno? Chcecie? Czy nie chcecie? Dobra, ja już muszę wyłączyć, widzowie, więc do zobaczenia <laughs> na kolejnym live'ie, czy no, do zobaczenia na kolejnym live'ie, może zrobię za 2 dni live'a, no bo dziś zaraz porobię to, no i co, do roboty, no. Mam nadzieję, że się wam spodobał materiał. No i co? Lecimy dalej. <laughs> Jazda. Dobra, jeszcze wezmę to na zakończenie. Elowa końcówka, elo.